Siema, siema, witam wszystkich w tym nowym roku. Ja ten nowy rok zaczynałem od choróbska, przeziębienia. Także straszna lipa była. W tym roku zrobiłem dopiero dwa treningi, dzisiaj będzie trzeci i to dwa takie słabe, bo przeziębiony słaby. Dzisiaj już prawie zdrowy. Zaczynamy dzisiaj. Spróbujemy zrobić trening taki już mocniejszy, ale czy się uda, to nie wiem. Na pewno jakimś mniejszym ciężarem. Też zmienimy ilość powtórzeń. No i zaczynamy. W końcu zaczynamy. 7 dni, około 7 dni chorowałem. Masakra była. No ale przegrałem walkę z chorobą. Ale to nie znaczy, że się poddam. Walczymy dalej z ciężarami. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy trening klatki dzisiaj. Od hantelek zaczynamy. Mam tu takie nowe hantelki, które pospawałem. Kumpel kupił materiał, ja pospawałem i to są jego, ale też mam prawo z nich korzystać. Kumpel ćwiczy u mnie, to kupił materiał, a ja zrobiłem. Dobra, tu jest coś około 42 kg. Będę się starał nie schodzić poniżej 10 powtórzeń. Tym razem będą powtórzenia takie większe, na wytrzymałość, ale nie wiem, czy to się uda, bo jestem osłabiony. Osłabiony, a trening na wytrzymałość, tak trochę. Czyli to się trochę tak nie klei, ale cóż, walka z ciężarami. No to walkę trzeba zacząć. Ha! 10 razy poszło. Masakra. Słaby jestem. Słaby jestem. No ale cóż. Przegrałem walkę z chorobą, ale walki z ciężarami nie przegram. Cały czas będę walczył. Ciężko. Ciężko. No ale cóż, damy radę. Musimy. Ważne, że zdrówko wraca. Nie ma zdrowia, nie ma nic. Okej, dobra. No i zrobiłem, płasko zrobiłem 4 serie. 3 serie zrobiłem 10 razy, 10 powtórzeń. No ale czwartą już nie dałem rady, zrobiłem 8 powtórzeń. Spróbujemy tutaj zrobić przynajmniej 10 powtórzeń na skosie sztangą. Ma się udać. Uff, ale zobaczymy.
Poszło 11. Z minimalnym zapasem 12 myślę też by poszło, ale nie ma co się gotować. I teraz może na czwartej serii już nie zejdę poniżej 10. Aha. Wspaniałe uczucie, gdy po choróbsku człowiek taki słaby, osłabiony, do niczego nie nadający się wraca w miarę zdrowy do siłowni. Troszkę teraz mniej siły, troszkę słabszy, ale zadowolenie z tego treningu jest już teraz duże. Wiem, że ten trening zrobię już od początku do końca, tak jak trzeba, bez smarkania w chusteczkę i w ogóle kaszlania. Fajnie, fajnie, damy radę, okej. No i druga seria. Sztangą ten skosek robiłem. Już poniżej 10 nie schodziłem. Jakieś turbo doładowanie się włączyło, także była moc. Wszystkie cztery serie powyżej 10 były. Fajnie, zaczynamy teraz. Ostatnie ćwiczenie na klatę, rozpiętki. O, też nieduży ciężar, żeby te przynajmniej 10 powtórzeń zrobić. 12 razy. O, 12 razy. Chyba technicznie nawet tak w miarę dobrze łokci. Starałem się nie robić tego kąta, tylko ten kąt w miarę stabilny był. No, może na filmie to będzie inaczej wyglądać niż ja to czuję, ale mam wrażenie, że wszystko fajnie poszło, że było ok.
No i powoli będziemy robić, kończyć trening klatki. Trzy ćwiczenia. Cycki już są dość mocno spompowane. Satysfakcja, że ten trening idzie dobrze, to mega duża. Zadowolenie w końcu, pierwszy raz w tym roku. Dobry trening. Dobra, lecimy dalej.